Rozszczepienie polega na tym, że jądro pęka tak w przybliżeniu na pół i przy tym jeszcze wylatuje parę neutronów. Na przykład na takie połówki, ale niekoniecznie na takie, dlatego tu piszę, że to jest jedna z możliwych par i dlatego tu piszę, że możliwe produkty są różne. SF to jest skrót od science fiction, od self-fission, samo rozszczepienie. Zdarza się, jak widać, niesłychanie rzadko, ale zdarza się. Dominuje przemiana alfa oczywiście, to no, bardzo, bardzo rzadko, ale może się zdarzyć. Tu mam takie coś, no zdarzyło się, zapiszę równanie tej reakcji. No i 200 megaelektronowoltów energii, dużo energii, ona jest unoszona głównie w postaci energii kinetycznej tych produktów. Ilość nukleonów mam zachowaną, w sensie to, dodać to, dodać to, dodać to, daje w sumie 235. I ilość ładunku też mam zachowaną. Gdybym nie miał tego obrazka, też mógłbym sobie napisać równanie rozszczepienia, spontanicznego rozszczepienia. Tylko bym sobie wymyślił, na jakie połówki pęknie. Powiedzmy, że ja wymyśliłem, że pęknie na 50. Ile tu brakuje? 42. Teraz patrzę w układzie okresowym, co to za badziewia powstały. Molibden i cyna. Neutrony wylecą. No i tutaj dopisuję tak, żeby się zgadzało. No to powiedzmy tej cynie dam 130. Tak mi pasuje. To mi się podoba. Temu by w takim razie wypadało dać to 3. Przypomnę jeszcze, że to jądro najczęściej ulega przemianie alfa, która wyglądałaby o tak. Oczywiście też jakaś energia się wydzieli. I wyzwolona w tej przemianie energia to tylko 5 megaelektronowoltów. Niecałe zresztą. Cały czas gadam, że wszystkie układy w przyrodzie dążą do posiadania możliwie niskiej energii. No więc skoro takie jądro uranu chce obniżyć energię, no to chyba lepiej pęknąć na pół i stracić 200 megaelektronowoltów, niż wypluć cząstkę alfa i stracić tylko 5 megaelektronowoltów. Po tej reakcji energia układu jest bardziej obniżona niż po tej. W takim razie czemu ta jest bardziej prawdopodobna? Przemiana alfa jest bardziej prawdopodobna. Samoistne rozszczepienie praktycznie nie zachodzi. No, bo gdyż jakkolwiek to jądro uranu wolałoby robić coś takiego, to kwantowe zjawisko tunelowania powoduje, że to jest o wiele bardziej prawdopodobne. O tunelowaniu kwantowym będzie na studiach.